Siemaneczko wszystkim, Radosław Zarzycki, Być jak Herkules. Szybka rada na dzisiaj. Jeżeli masz problem z zablokowaniem pozycji w martwym ciągu, czy to w wersji klasycznej, czy to w wersji sumo, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Także na rozpęd łapeczka w górę, komentarz na przywitanie i zabieramy się za szybką radę na dzisiaj. Jak poprawić zablokowanie pozycji w martwym ciągu, czyli dopięcie na górze martwego ciągu. Za dopięcie odpowiada przede wszystkim mięsień pośladkowy, mianowicie on jest głównym prostownikiem stawu biodrowego i o tym wie całkiem sporo ludzi. Jeżeli ma problem z końcówką martwego ciągu, to buduje sobie silne pośladki, na przykład wykonując hip thrusty, glute bridge, czyli takie mostki biodrowe, po prostu budując silne pośladki. Jednak często nie jest to rozwiązaniem problemu, mianowicie ważna jest specyfika ruchu. Mianowicie glute bridge, hip thrust czy inne ćwiczenia celowane na pośladki są ważne, ale nie do końca oddają to, jak pracujemy podczas martwego ciągu. I pomocne w tym przypadku może być ćwiczenie, które oddaje ruch martwego ciągu, ale jest dodatkowo tak utrudnione, że tą górną fazę macie jeszcze bardziej utrudnioną, jeszcze bardziej nad nią pracujecie, dzięki czemu jeszcze lepiej ją zbudujecie. No jak to można zrobić? Można sobie wykonać martwe ciągi z utrudnieniem, z dociążeniem poprzez gumę oporową, co zaraz Wam pokażę. Guma będzie Wam utrudniała martwy ciąg najbardziej na górze. Na początku nie będzie Wam aż tak przeszkadzała i stopniowo w miarę rozciągnięcia do góry guma będzie budowała napięcie, będzie coraz trudniej. No i jeżeli kilka tygodni sukcesywnie wytrzymacie w takim dodawaniu sobie obciążenia w tym wariancie martwego ciągu z gumą i potem tą gumę zabierzecie, to nagle górna faza okaże się lżejsza i być może to Wam pozwoli poprawić ten błąd, problem z lockoutem w górnej pozycji. Także teraz zabieramy się za prezentowanie, jak ten martwy ciąg z gumą wygląda w wariancie sumo, jak się do niego przygotować i jak go wykonywać. Także zapraszam. Cofamy się do sztangi i ważna sprawa, oczywiście guma oporowa. Nie wybierzcie za ciężkiej gumy, przynajmniej na początku, bo serio może Was to zaskoczyć, bo na początku na dole guma nie robi aż takiego wielkiego oporu, ale im wyżej, tym gorzej. Mamy sobie gumę oporową, mówię, nie przesadzajmy, może być to czerwona guma, taka najbardziej lekka w oporze. Gumę sobie kładziemy na górze sztangi na środku, tak jakby przycinała ją pod kątem. Wkładamy jedną stopę, celując gumą mniej więcej na śródstopie, czyli na środku stopy. Wkładamy sobie drugą stopę I tak stopy rozstawiamy do pożądanej szerokości. U mnie to jest akurat, jak widzicie, wariant sumo. Ustawiam się szeroko. I już mamy gotową gumę, która będzie nam ten martwy ciąg oporowała. Także teraz nie pozostaje nam nic innego, jak dźwigać. Mamy 200 kg plus guma. Zobaczymy, jak to będzie latało. Lecimy. Tak właśnie wygląda martwy ciąg w wersji sumo z obciążeniem, dociążeniem w postaci gumy oporowej. Guma im bardziej idzie w górę, im bardziej się napręża, tym więcej ciężaru Wam oddaje i utrudnia Wam górną fazę ruchu. Także jeżeli wiesz, że górna faza w martwym ciągu jest Twoim problemem, budujesz poślady, robisz glute bridge, jakieś inne ćwiczenia izolowane na pośladek, ale chcesz go wzmocnić w specyficznym ruchu i też poprawić te słabe ogniwo, ten słaby moment w martwym ciągu, pozycję na górze, powyżej kolan, to polecam sobie sprawdzić martwy ciąg z utrudnieniem w postaci gumy oporowej. To była szybka rada od bycia jak Herkules na dzisiaj. Dzięki, do następnego. Przypominam o łapkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i silnych treningów życzę. Być jak Herkules.